Na lewo, oparty plecami o filar, stoi król Ryszard trzeci i od czasu do czasu robi ruchy takie, jakby chciał się oderwać od filaru i odejść. Bronią mu tego zamaskowani mordercy, zwracając ku niemu zaraz ostrza sztyletów i wydając przy tym głośny syk złożony z przeciągłej litery A. A! Zwracając również swe sztylety to jeden, to drugi w każdego, który chciałby się zbliżyć do króla. Na kanapie, w lewym rogu, bliższym króla, siedzi Tatiana i robi robótkę. Na prawo, to znaczy po jej lewej ręce, siedzi zabawnisia. U góry pali się lampa. Druga oświetla połowę sali za filarami. Tatiana, robiąc robótkę, do zabawnisi.
Pokażę ci dziś nowego człowieka. Ma na imię Florestan. Powinien być tu zaraz. Nic ci o nim nie powiem, bo chcę, żebyś sama odgadła, jakim jest i jakie jest jego przeznaczenie.
Do morderców, nie patrząc na nich, lekko odwracając głowę.
Szanowni mordercy, uważajcie na waszą robotę jak zwykli najęci pracownicy i nie zapraszajcie waszej uwagi słuchaniem naszych rozmów.
Zabawnisia.
Taka jestem strasznie ciekawa. Już mi się zdawało, że nikt nigdy się nie ukaże, że wszystko jest skończone, jak w tym ohydnym klasztorze.
Głupia jesteś, zabawnisiu.
Król ryczy. Tatiana dalej robi robótkę. Zabawnisia siedzi dalej, wpatrzona w przestrzeń przed sobą. Król.
Dajcie mi choć chwilkę odpocząć. Ach, przeklęte katy.
Mordercy kierują weń sztylety.
Grzbiet mi się wpija w tę piekielną ścianę, garb boli mnie jak jeden olbrzymi wrzód. Kiedy się skończy wreszcie ta męka wrastania w chrapawe kamienie?
Tatiana do króla, odwracając się i patrząc na niego.
Zaraz będzie podwieczorek. Ryszardzie, będziesz mógł napić się z nami herbaty.
Taka siła i tak się marnuje. Przecież gdybym chciał, to by tu kamień na kamieniu nie został z tej całej budy. Kto komu wmówił to wszystko? Czy naprawdę nie ma już ludzi na tym świecie? Czyż wszyscy stali się tylko kółkami zegara? Dajcie mi choć nakręcać ten zegar.
Mordercy kierując weń sztylety. A! A!
Zegar sam się nakręca. Jest to tak zwany zem- zegar samokrętaj.
Zabawnisia przerywa jej, nie zwracając uwagi na króla.
Żeby to nie był tylko zwyczajny, pospolity bubek. Jeden z tych, których tylu spotkałam na ostatnich balach.
Uspokój się. Już ja ci nie dostarczę złego towaru. Tylko y, musisz go zaraz, zaraz oplątać.
Ale jak? Ja nie znam jeszcze żadnych sposobów. W klasztorze nas tego nie uczono.
To wskaże ci twoja kobieca intuicja. On jest niezwykłym człowiekiem, a jednak jest o wiele głupszy od ciebie. Mimo trzynastu lat różnicy. Najłatwiej jest opanować ludzi niezwykłych. W życiu są to barany, które można strzyc pod włos, z lewa na prawo i na ukos.
Z daleka, jakby poza murami, słychać trzykrotne uderzenie w ogromny gong.
Zaczyna się nowa porcja odwiedzin. Codziennie widzieć te wasze ohydne dramaty, oglądać wyprute psychiczne bebechy wraz z ich zawartością, patrzeć na te metafizyczne pępki, nadziane na patyczki i sprzedawane jako kandyzowane owoce. A, i ja się kiedyś dorwę do życia. Mówię otwarcie, że długo to trwać nie będzie. Nie boję się śmierci, tylko chciałbym ujrzeć jeszcze jedną transformację mojej osoby. Raz przejść się po ulicach waszych miast. Wyjść z tej przeklętej dziury tak, jak niegdyś wychodziłem z Towru.
Mordercy syczą z wymierzonymi w niego sztyletami.